W dzisiejszym programie stworzeni do pomocy marynarzom z okrętów podwodnych, na co dzień penetrują dno morskie w poszukiwaniu szczątków po katastrofach. Swoje umiejętności na niespokojnych wodach Bałtyku doskonalą nurkowie głębinowi marynarki wojennej. sto dziewiętnaście czołgów Leopard trafi już wkrótce na wyposażenie polskich wojsk pancernych. Przyjrzymy się z bliska pojazdom, które stworzone kiedyś do walki z wojskami Układu Warszawskiego, dziś z powodzeniem służą w rękach naszych żołnierzy. Debaty o bezpieczeństwie w Akademii Obrony Narodowej. W murach uczelni rozmawia się między ekspertami o najtrudniejszych tematach, również tych spoza militarnej sfery życia. Dobiega końca ćwiczenie Kobra trzynaście, międzynarodowe ćwiczenie wojsk specjalnych. Dla Polski ma ono szczególnie doniosłe znaczenie. Od wyników zależy nasza rola w dowodzeniu wojskami specjalnymi sił odpowiedzi NATO. Ministrowie Obrony Narodowej Niemiec i Polski podpisali kontrakt na zakup stu dziewiętnastu czołgów Leopard oraz dwustu pojazdów wsparcia logistycznego dla polskiej armii. Nasze siły lądowe już posiadają sto dwadzieścia osiem takich czołgów. Nowy zakup obejmuje czternaście maszyn w wersji dwa A cztery, takich jakimi już teraz dysponuje nasza armia, oraz sto pięć czołgów w nowszej wersji dwa A pięć.
Teraz nastąpi podpisanie umowy pomiędzy Federalnym Ministrem Obrony Republiki Federalnej Niemiec a Ministrem Obrony Narodowej Rzeczpospolitej Polskiej o przekazaniu sprzętu wojskowego z Bundeswehry do Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej.
Diese deutschen Panzer sind entwickelt worden, um im Kalten Krieg gegebenenfalls gegen Soldaten aus dem Warschauer Pakt zu kämpfen.
Niemieckie czołgi Leopard zostały stworzone, aby w czasach zimnej wojny, w razie konieczności, walczyć z wojskami Układu Warszawskiego, czyli potencjalnie przeciwko żołnierzom z Polski.
Und jetzt dienen diese Leopard unserer gemeinsamen Arbeit und Verbindung in der NATO.
Teraz te Leopardy służą naszej współpracy w ramach NATO.
Es geht dabei nicht nur um Geräte, um Stahl und um Kanone, sondern es geht um Zusammenarbeit und Freundschaft von Soldaten unserer beiden befreundeten Nationen, die mit diesem Gerät gemeinsam arbeiten für Frieden und Sicherheit in der Welt.
Mówimy więc tutaj nie tylko o wyposażeniu, stali i działach, ale o współpracy zaprzyjaźnionych żołnierzy. O współpracy zaprzyjaźnionych narodów, które wspólnie pracują na rzecz pokoju i przyjaźni na świecie.
Od roku pracowaliśmy my nad tym, pracowali nasi współpracownicy. Przypominam też sobie, że rok temu premier Donald Tusk rozmawiał z panią kanclerz Angelą Merkel na temat Leopardów. Mamy dzisiaj wszyscy ogromną satysfakcję, że udało się doprowadzić to przedsięwzięcie do szczęśliwego finału. Bundeswehra podlega znaczącym redukcjom i po prostu skoro obcina brygady, no to zostają tutaj wolne, nowoczesne czołgi. No i o nie toczyliśmy przez wiele miesięcy wielkie zabiegi, żeby trafiły one do Polski. Wiele państw na świecie się o te czołgi ubiegało. Na nowe Mało kogo stać, takiej sprzedaży praktycznie w tym momencie nie ma, więc nowoczesne i używane w korzystnej cenie to była wielka okazja i bardzo mocno to zabiegaliśmy.
By dowiedzieć się więcej o czołgach Leopard, najlepiej zobaczyć, jak sprawują się w dziesiątej Brygadzie Kawalerii Pancernej w Świętoszowie.
Dziesiąta Brygada Kawalerii Pancernej jest nietuzinkową brygadą, o, brygadą o jednym z największych potencjałów, jaką prezentuje, mając w swojej strukturze czołgi Leopard.
Mimo upływu już niemal trzydziestu lat od dopuszczenia do użytku pierwszego Leoparda dwa A cztery, nadal na całym świecie jest on uważany za jeden z najbardziej zaawansowanych czołgów klasy średniej. Armata firmy Rheinmetall sto dwadzieścia milimetrów średnicy, gładkolufowa, do tej pory używana nie tylko w Leopardach, ale również w wielu innych czołgach, uważana za najlepszą armatę na, na całym świecie. Opancerzenie tego czołgu jest to pancerz wielowarstwowy, również niezwykle odporny na siłę ognia przeciwnika. Silnik o pojemności ponad czterdziestu siedmiu litrów generuje moc tysiąca pięciuset koni mechanicznych, która jest naprawdę wystarczająca, aby sprawnie poruszyć masę ponad pięćdziesięciu pięciu ton. Prędkość tego czołgu po drogach utwardzonych wynosi niemalże siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. W terenie może się ten czołg przemieszczać do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Nawet przy, przy prędkości czterdziestu kilometrów na godzinę możemy z tego czołgu prowadzić celny ogień. Jest to czołg przede wszystkim niezwykle przyjazny załodze, niezwykle prosty w obsłudze, ale również i w eksploatacji. Yy, może wspomnijmy tutaj o najciekawszej rzeczy. Wymiana całego układu napędowego sprawnej załodze zajmuje tylko dwadzieścia minut. Porównując pracę kierowcy czołgu z kierowcą samochodu osobowego, jedynym utrudnieniem kierowcy czołgu jest widoczność. Kierowca czołgu podczas jazdy w terenie ma zamknięty właz i pole widzenia ograniczone jedynie do trzech peryskopów, przez które może prowadzić obserwację na wprost, na prawo i na lewo. Do czołgu, do wieży czołgu najpierw wchodzi działonowy, którego stanowisko znajduje się na samym dnie wieży. Powyżej, za działonowym siedzi dowódca. Znajduje się tutaj również peryskop do okrężny dowódcy.
W jednym czasie decydujemy o pozyskaniu partii nowych, ale też i te, które mamy już od lat, będą modernizowane.
Ministerstwo dokonało rzeczy unikalnej, mianowicie pogodziło interesy polskich firm. Nie będzie podziału między zakładami w Poznaniu a zakładami w Łabędach. Będzie to bardzo dobre dla rozwoju polskiego przemysłu, dla utrzymania potencjału oraz dlatego, że będziemy w stanie podzielić się tą kompetencją wewnątrz naszego kraju.
Bardzo liczymy na prace związane z modernizacją i serwisowaniem czołgów Leopard dwa cztery i w przyszłości dwa pięć. Nasi pracownicy zdobywają już od dwa tysiące jedenastego roku bardzo szerokie kompetencje w zakresie samodzielnego wykonywania prac. W tej chwili nasza praca wstępnie została podzielona, jeżeli chodzi o robociznę, pół na pół z naszym partnerem Rheinmetall. Natomiast w trakcie realizacji nasz udział systematycznie się zwiększa. Jest to praktyczna realizacja dążenia do tworzenia realnych miejsc pracy w Polsce.
W tym roku rozpoczynamy program budowy uniwersalnej platformy bojowej, projekt, który będzie realizowany w ramach projektów Naukowego Centrum Badań i Rozwoju przez Bumar Łabędy. W czwartek będzie ogłoszony konkurs. W wyniku tego projektu ma powstać nowy czołg średni, który ma zastąpić całkowicie wszystkie konstrukcje poradzieckie, które ma po prostu pozwolić e, wojskom lądowym mieć duży, dużo większy poziom zdolności bojowej niż, niż teraz. Także Leopardy i nowe czołgi polskiej produkcji, czołgi średnie.
Otwieramy Security Forum i oby dobrze służyło polskiemu państwu.
Akademia Obrony Narodowej staje się miejscem debaty o bezpieczeństwie społecznym. Na zaproszenie władz uczelni odpowiedział minister pracy i polityki społecznej Władysław Kosiniak-Kamysz oraz władze związków zawodowych. W ramach Security Forum starły się dwa punkty widzenia, które chociaż często odmienne, jednak razem wpływają na porządek społeczny w Polsce.
Security Forum to y, formuła debaty, ale nieco inne niż te, które proponowała Akademia Obrony Narodowej dotychczas. To także formuła, która dotyczy bezpieczeństwa zgodnie z misją uczelni, ale bezpieczeństwa, w którym mówimy z udziałem tylko i wyłącznie ekspertów. Po drugie, mówimy tylko o tym, co jest aktualnym wyzwaniem w bezpieczeństwie Polski, Europy i świata.
Dzisiaj mamy skupić się na bezpieczeństwie społecznym w wielowymiarowości. Jest to i praca, bezpieczeństwo pracy, to jest bezpieczeństwo nauki, bezpieczeństwo rozwoju, bezpieczeństwo egzystencjalne.
Wojsko to nie tylko poligony, to nie tylko okopy, to nie tylko czołgi i to nie tylko nawet walka w cyberprzestrzeni. Współczesny oficer Nasz student musi być naprawdę wszechstronnie przygotowany, nie tylko w zakresie działań militarnych, do którego jesteśmy powołani, ale także musi być dobrze zapoznany ze wszystkim, co wspomaga bezpieczeństwo państwa, co stanowi element bezpieczeństwa państwa, a nazywa się to całą sferą pozamilitarną.
Dwie podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o demografię. Panie ministrze, jeżeli młodzi ludzie będą mieli bezpieczeństwo socjalne, nie na poziomie tysiąc sześćset złotych brutto czy tysiąc dwieście złotych netto i stabilność zawodową, nie umowy śmieciowe, nie zlecenia, to będą chcieli mieć dzieci. Krótko i na temat.
Jeżeli my mamy kształtować pokolenia w zakresie polskiego i nie tylko polskiego bezpieczeństwa, to sami musimy, jako profesorowie, doktorzy, adiunkci, także asystenci, musimy także gdzieś wyrabiać ostrze naszych działań, polemiki, progresu i to jest to miejsce.
Panie ministrze, kierownik ćwiczenia Kobra trzynaście, dowódca wojsk specjalnych, generał brygady Ptalar.
Witam, generale.
Cześć, panie ministrze.
Przez niemal cały listopad żołnierze sił specjalnych szesnastu państw NATO i Unii Europejskiej szkolą się w ramach ćwiczenia Kobra trzynaście. Gospodarzami ćwiczenia są cztery państwa: Litwa, Czechy, Słowacja i Polska. A jego główne dowództwo mieści się w Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych w Kielcach.
Panie generale, zastępca dowódcy Wojsk Specjalnych, generał brygady Gut, melduje sojuszniczy komponent sił specjalnych gotowy do ceremonii otwarcia międzynarodowego ćwiczenia Kobra trzynaście.
W ćwiczeniu bierze udział ponad dwa tysiące żołnierzy. Głównym jego celem jest sprawdzenie sojuszniczego dowództwa operacji specjalnych oraz trening współdziałania żołnierzy. Jeśli nasze dowództwo przejdzie ten test pozytywnie, dołączy do elitarnego grona sześciu państw ramowych, które współtworzą dowództwo komponentu operacji specjalnych Sił Odpowiedzi NATO.
Tutaj każdą czynność należy przemyśleć dwa razy. Ktoś, kto jest nerwowy albo nadpobudliwy, albo za szybko podejmuje decyzje, takie osoby no, mogą mieć problemy pod wodą, tak? Tutaj lepiej nawet być flegmatycznym i, i powolnym, ale przemyśleć sprawę.
Morze Bałtyckie to trudny teren do pracy dla nurków. Marynarka Wojenna dysponuje wąską grupą specjalistów w tej dziedzinie. Na okręcie O R P Piast trwa szkolenie dla tych, którzy chcą pracować w najgłębszych morskich rewirach. Dla tych, którzy chcą dołączyć do elitarnej grupy nurków głębinowych.
Nurkowania, które są w tej chwili realizowane, to jest zakres głębokości pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów. Te nurkowania są to typowe nurkowania z zakresu kwalifikacji starszego nurka ratownictwa, czyli są to nurkowania głębokowodne.
Do realizacji nurkowań głębokowodnych jest potrzebny system nurkowy składający się z dzwonu i komory dekompresyjnej. Okręt również musi być wyposażony w system do ustawienia się nad obiektem, na którym będziemy prowadzili prace podwodne.
Sprzęt ten, który nurkujemy, to hełm Kirby Morgana, trzydzieści siedem w tym przypadku, skafander, butla nurkowa, którą mamy na plecach. Myślę, że wszystko waży lekko czterdzieści kilogramów. W takim stroju na powierzchni oczywiście to jest nic przyjemnego i, i nie polecam, natomiast pod wodą jest to, jest to sprzęt wygodny.
Nurkowanie w wojsku w odróżnieniu od nurkowania rekreacyjnego jest, stawia dużo więcej wyzwań. Pozwala mi na rozwój, ponieważ techniki wojskowe, technologie prowadzenia prac, kursy, które odbywamy, pozwalają nurkom, żołnierzom szkolić się na najwyższym poziomie, pracować na bardzo dobrym sprzęcie, pod opieką profesjonalistów, którzy, którzy wiedzą, jak nami pokierować.
Na jedną parę nurków, która jest w wodzie, pracuje kilkanaście osób bezpośrednio związanych z nurkowaniem, które obsługują różne stanowiska. Trzeba zapamiętać jeszcze to, że jesteśmy na burcie okrętu i tak de facto jest tych osób dużo więcej, które pracują na to, byśmy mogli tutaj bezpiecznie stać, nie ruszać się i bezpiecznie nurkować.
Technologia nurkowań trimixowych, która jest wykorzystywana w marynarce wojennej, jest to technologia własna, to jest, to jest efekt pracy wielu pokoleń i lekarzy, i Akademii Marynarki Wojennej, Zakładu Technologii Prac Podwodnych.
Jedynka gotowy.
Dzwon z haka.
Jest to technologia, która wykorzystuje aparaty o obiegu otwartym, zasilane przewodowo. Używając tej technologii jesteśmy w stanie nurkować do głębokości dziewięćdziesięciu metrów z wykorzystaniem dzwonu nurkowego i przy zabezpieczeniu w komorę dekompresyjną. Maksymalny czas denny to jest jedna godzina. Każda minuta musi być zaplanowana i to, co nurek będzie robił pod wodą, nie możemy zostawić przypadkowi. Zaletą tej technologii jest to, że czas mobilizacji i uruchomienia systemu jest bardzo krótki w porównaniu do innych technologii, które moglibyśmy wykorzystać przy nurkowaniu na tą, na tą głębokość.
Powietrze zakręcone, trymiks puszczony. Wentylacja jedynka, dwójka. Dwójka liczenie.
Jedynka, dwójka liczenie.
Przerwać liczenie.
Dzwon nurkowy jako urządzenie, które uczestniczy w nurkowaniu i służy nurkom, jest no, elementem, który bardzo podwyższa bezpieczeństwo i daje nam duży handicap nad warunkami czy środowiskowymi, czy nawet jak, jakimiś problemami technicznymi.
Dwójka, spójrz na dzwon.
Asia, od czterdziestego, dwójka, obserwacja kotwic.
czterdzieści metrów, dwójka, obserwuj kotwicę.
Na